Miłość, która miała trwać wiecznie, skończyła się nagle, zostawiając po sobie tylko ciszę i wspomnienia. Młody rolnik, który wierzył, że już wszystko wie o życiu i uczuciach, musiał zderzyć się z rzeczywistością, której się nie spodziewał. Teraz wraca inny, dojrzalszy, ale z przeszłością, która może okazać się zbyt ciężka dla nowych uczuć. W dwunastej edycji popularnego programu telewizyjnego emitowanego na antenie Telewizji Polskiej, pod tytułem Rolnik szuka żony, jeden z uczestników wzbudził niemałe zainteresowanie zarówno wśród widzów, jak i potencjalnych kandydatek. Mowa o Arkadiuszu, młodym, zaledwie dwudziestoczteroletnim rolniku pochodzącym z województwa lubelskiego, który zdecydował się na udział w programie z nadzieją, że dzięki niemu uda mu się odnaleźć kobietę, z którą mógłby stworzyć poważny, oparty na wzajemnym szacunku związek. Zanim jednak rozpoczął się emocjonujący etap selekcji listów od pań pragnących go bliżej poznać, Arkadiusz udzielił obszerniejszego wywiadu dla T V P. W rozmowie, która była nie tylko szczera, ale momentami wręcz intymna, rolnik opowiedział między innymi o swojej wcześniejszej relacji uczuciowej, o jej przebiegu oraz o tym, jak wyglądało jego życie po zakończeniu tego związku. Jego otwartość i bezpośredniość mogą wzbudzić podziw, ale jednocześnie rodzą pytanie, czy tak szczere wyznania nie zadziałają odstraszająco na kobiety, które rozważają zgłoszenie się do programu z myślą o stworzeniu z nim relacji. Kim właściwie jest ten młody mężczyzna, który podbił serca wielu widzów? Arkadiusz, pochodzący z małej miejscowości położonej w malowniczym zakątku Lubelszczyzny, wspólnie z ojcem prowadzi trzydziestohektarowe gospodarstwo rolne o profilu warzywno-zbożowym. Ich pola rozciągają się po horyzont, porośnięte dynią, cukinią, ziemniakami i różnego rodzaju zbożami. To praca wymagająca i pełna wyrzeczeń, ale Arek nie wyobraża sobie innego życia. Jak sam podkreśla, rolnictwo to nie tylko jego zawód, ale również kierunek ukończonych studiów oraz największa pasja, której oddaje się z zaangażowaniem godnym podziwu. W programie postanowił poszukać dziewczyny, która będzie potrafiła spojrzeć na świat z przymrużeniem oka, nie traktując wszystkiego z przesadną powagą. Humor i zdrowy dystans są dla niego równie ważne jak cechy zewnętrzne. Interesują go kobiety, które emanują naturalnym urokiem, mają zadbaną sylwetkę i przyciągającą spojrzenia twarz. Jednak wygląd to nie wszystko. Arkadiusz przywiązuje dużą wagę do lojalności, szczerości oraz wzajemnego wsparcia w codziennym życiu. Docenia randki z klasą, kolacja przy świecach w eleganckiej restauracji lub wspólny wyjazd za miasto to dla niego idealne okoliczności do budowania relacji. Mimo to zawsze podkreśla, że najważniejsze nie są atrakcje, lecz atmosfera i chemia, która może się między dwojgiem ludzi pojawić. Choć wciąż bardzo młody, Arek ma już za sobą doświadczenia, które pozostawiły po sobie ślad. W rozmowie z Longiną Stępurską otworzył się na temat swojej przeszłości uczuciowej, przyznając, że był w poważnym, wieloletnim związku.
W jego głosie dało się wyczuć cień rozczarowania i melancholii, gdy opowiadał, jak przez niemal cztery lata budował relację z kobietą, którą uważał za swoją bratnią duszę. W tamtym okresie był przekonany, że to właśnie ona będzie tą jedyną osobą, z którą spędzi resztę życia. Niestety, los miał inne plany, a związek mimo starań i zaangażowania zakończył się rozstaniem. Arkadiusz nie wdawał się w szczegóły, zaznaczył jedynie, że nie chce już wracać do tego etapu swojego życia, bo pogodził się z tym, co się wydarzyło i ruszył dalej. Mimo że serce zostało kiedyś złamane, dziś jest gotowy na nowy rozdział. W rozmowie z dziennikarką podkreślił, że pragnie dać swojej przyszłej partnerce poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji i ciepła. Pragnie stworzyć związek, w którym kobieta będzie czuła się nie tylko szanowana, ale również wyjątkowa i doceniana. Zapewnił, że będzie się starał każdego dnia, aby relacja opierała się na wzajemnym zaufaniu i zrozumieniu. W tej samej rozmowie Arek odniósł się również do tego, jak wyglądał jego okres po rozstaniu z byłą partnerką. Przyznał otwarcie, że był to czas, w którym postanowił skupić się na sobie, na zabawie i odreagowaniu emocji. Nie wchodził w nowe relacje, bo jak powiedział, chciał się wyszaleć. Dla niego ten etap był formą oczyszczenia, oderwania się od poważnych zobowiązań i rutyny. Wspomniał, że były to lata wypełnione imprezami, spotkaniami towarzyskimi i beztroskim stylem życia. Przeżywał młodość w pełnym tego słowa znaczeniu, nie zamykając się na nowe znajomości, ale też nie angażując się głęboko emocjonalnie. Podkreślił jednak, że ten czas ma już za sobą. Z jego słów biła dojrzałość i pewnego rodzaju refleksja. Zapewnił, że dziś jest już innym człowiekiem, który żyje spokojniej, bardziej świadomie, z większym szacunkiem do siebie i innych. Pojawia się pytanie, czy taka szczerość o młodzieńczych wybrykach i imprezowym stylu życia nie zadziała zniechęcająco na kobiety, które szukają w programie mężczyzny gotowego do założenia rodziny. Niektóre z nich mogą docenić jego otwartość i autentyczność, inne mogą się zastanowić, czy naprawdę zostawił tamten okres za sobą. Niezależnie od tego, jedno jest pewne, Arkadiusz nie udaje nikogo, kim nie jest. Pokazuje siebie takim, jakim jest naprawdę, młodym, ale doświadczonym życiowo człowiekiem, który uczy się na błędach i nie boi się mówić o tym, co go ukształtowało. Czy znajdzie kobietę, która zaakceptuje jego przeszłość i razem z nim zbuduje nową przyszłość? Odpowiedź przyniosą kolejne odcinki programu.